W dniu dzisiejszym już po raz drugi w naszej szkole gościmy panią Dorotę Wyspiańską Zapędowską, wnuczkę Stanisława Wyspiańskiego i córkę śpiącego Stasia. Witam panią serdecznie. Może na początek, w jaki sposób na pani życie oddziałuje fakt, że jest pani wnuczką tak, tak słynnego i znanego artysty?
Na moje życie codzienne nie oddziałuje absolutnie. Jestem normalną, zwyczajną kobietą, która ma zajęcia, jak każda kobieta. Natomiast mam chwilę, przeważnie wtedy, kiedy jest mi źle, nie mam przyjaciół, znajomi zachowują się dość dziwnie i wtedy sobie pogłaszczę reprodukcję swojego dziadka i wtedy do niego mówię parę słów. Dzisiaj jest dzień szczególny, bo to jest dzień zgonu dziadka. W zwyczajne dni, kiedy nie jestem zaproszona do tej wspaniałej szkoły, wtedy sobie zapalam świeczkę. I w godzinie, kiedy dziadek odszedł, zmówię jakiś tam paciorek i powiem parę słów do dziadka. I tak właśnie oddziałuje Stanisław Wyspiański, mój dziadek, na moje życie. Urządziłam sobie pokoik z takimi właśnie akcentami wyspiańszczyzny. Po ostatnim pobycie w tej wspaniałej, wspaniałej szkole dostałam przepięknie, przepięknie zrobiony autoportret Wyspiańskiego komputerowo. Coś wspaniałego. Dziadek w okularach lenonkach, a rysy twarzy identyczne, w ogóle genialnie zrobione. I kiedy tylko przyjechałam do domu po uroczystościach, syn mój zobaczył dziadka i mówi: o mamuśka, już jedziemy kupić antyramę i tu właśnie na widocznym miejscu w twoim pokoju poświęconemu dziadkowi powiesimy dziadka. I ja tam oczywiście wymyśliłam sobie, pawie pióro stoi i żyję w takiej właściwie, mam swój świat.
A propos tego, co powiedziała Pani właśnie o naszej szkole, w jaki sposób postrzega Pani i Tomaszów, i właśnie naszą szkołę imienia Stanisława Wyspiańskiego?
To, co zobaczyłam w zeszłym roku, kiedy byłam pierwszy raz zaproszona do Tomaszowa, do szkoły, wywarło na mnie kolosalne wrażenie. Bo to, co zobaczyłam, co potrafi ta młodzież, jak jest szalenie inspirowana dziadkiem, chwilami za nie mówiłam, a wzruszenie moje nie miało granic. Dzisiaj, kiedy byłam ponownie w szkole, zawsze, zawsze sobie mówię, pamiętaj, nie płacz na uroczystościach, staraj się to powstrzymać. Nie dało się. Nie dało się. To jest ponad mnie i nie jestem w stanie nad tym zapanować. Dopiero potem się uspokoiłam i próbowałam trochę na wesoło do młodzieży mówić. Kosztuje mnie to szalenie dużo nerwów, szalenie dużo wzruszeń. Kiedy wracam do domu, dopiero odpoczywam i przy piciu kawki myślę sobie, jakie ja mam piękne życie.
A propos tego, co Pani powiedziała o emocjach, jakie emocje budzi w Pani obraz śpiący Staś, który, jak wiemy, jest Pani ojcem?
Tak. Budzi wielkie emocje, ogromne emocje. Zwłaszcza, że nie mogę niczego odzyskać, co prawnie i właściwie mi się należy. I też sobie głaszczę, bo też mam reprodukcję taty. I tak sobie głaszczę tatę i szczególnie po tym loczku, bo taki piękny loczek, blond, zawinięty i tak sobie myślę, tato, ty nie miałeś siły, żeby o to wcześniej walczyć. Ja próbuję już od 4 lat walczyć o to. Co z tego wyjdzie, zobaczymy. Mam nadzieję, że chociaż trochę odzyskam i zacznę może lepiej. Lepiej nie w sensie finansowym, bo nie o to chodzi, ale zacznę po prostu spokojniej żyć. I na przykład wpadnie mi taki pomysł, żeby zupełnie przypadkowo odwiedzić tą kochaną szkołę i wtedy sobie wsiądę w co chcę i przyjadę. Takie mam marzenia.
Wszyscy wiemy, że Wyspiański, niczym człowiek renesansu, miał mnóstwo talentów. I według Pani, według jego wnuczki, który z talentów uważa Pani za ten wiodący?
Ja nie jestem od oceniania talentów mojego dziadka, bo wiadomo, było ich tak wiele, że w głowie się po prostu nie mieści. Natomiast uważam, że dzieła literackie mojego dziadka są naprawdę trudne.
Wielokrotnie próbowałam przeczytać do końca Sędziów. Nie mogę. No. Natomiast jeśli chodzi o malarstwo, jest przepiękne, jest tak pastelowe, jest tak przemawiające właśnie do mojego serca. I te smutne dzieci, dzieci niewybierane, wystrojone, wypachnione, uśmiechnięte, tylko właśnie dzieci takie bardzo naturalne, lekko rozwichrzone włoski, nawet rozczochrane, buźki nieco umazane, ale w tych dzieciach, w oczach ich jest ogromna melancholia. I tak sobie myślę, że właśnie bardzo dużo melancholii było w moim dziadku. Także przede wszystkim uwielbiam malarstwo dziadka.
I tak już na sam koniec, czy zna Pani może jakieś anegdoty, które dotyczą Stanisława Wyspiańskiego?
<laughs> Tak, tak, kiedy był dzieckiem jeszcze w szkole obecnie podstawowej, był rozrabiaką. Nie uczył się dobrze. Nie uczył się dobrze. Raczej miał dość przeciętne, a nawet złe oceny. Wychowywała go ciocia Stankiewiczowa i jej mąż, wuj. Dla nich to było oczko w głowie. Ciocia chciała, żeby zresztą tak podobno było, że od początku wiedziała, że Staś będzie nieprzeciętnym człowiekiem. A Staś sobie rozrabiał, Staś uwielbiał czytać książki, nawet niekiedy chciał się dobierać do biblioteczki cioci. No, anegdota chyba już znana, a może nie. Kiedy Staś Wyspiański w zmowie z kolegami, z Mehofferem, z Opieńskim, z Estreicherem, postanowili rozbujać dzwon Zygmunta. No, tacy mali, niby wątli chłopcy. Poszli na Wawel i rzeczywiście udało im się ten dzwon rozbujać. No, trochę było z tego powodu nieprzyjemności, ale nie tak wielkich. Skąd biskup obecny w tamtych czasach krakowski, czy jakiś wyższy hierarchą, nie wiem, wezwał chłopców i skąd przyszedł wam taki pomysł do głowy? A Staś Wyspiański rezolutnie odpowiedział, bo chcieliśmy usłyszeć dźwięk tego dzwonu. A do rozbujania dzwonu Zygmunta co najmniej 8 dosyć rosłych mężczyzn jest potrzebnych.
I pewnie to podziałało, że sobie chłopcy chcieli rozbujać dzwon Zygmunta. Nie było żadnych konsekwencji oprócz upomnienia chłopców. No i nie wiedział Staś, malutki wtedy, że za niecałe 100 lat po jego śmierci będzie mu towarzyszył dźwięk tego dzwonu w ostatniej drodze.
Czy ma Pani może jakiekolwiek informacje o tym, czy talent Stanisława Wyspiańskiego przeniósł się na kogoś z członków rodziny?
Mój tato miał duże zdolności manualne, robił przepiękne inkrustacje, intarsje, rzeźbił w kości bydlęcej. Tak, to była koronkowa robota. Kiedy przyszły święta Bożego Narodzenia, mój tato w samotności, i nie miałam prawa wejść do tego pokoju, zrobił szopkę własnoręcznie. Jakie to było śliczne i właśnie w barwach, które kochał Stanisław Wyspiański. I postawił mi pod choinką. Uważałam to za najpiękniejszy prezent. Przepiękne rzeczy robił tato.
I mam nadzieję, że nasza szkoła nadal będzie Panią zachwycać i że nadal będziemy mogli Panią gościć. I dziękuję bardzo. Dziękuję.
Dziękuję. I daję najświętsze słowo honoru, że ta szkoła jest w moim sercu i dokąd będę miała siły, bo może utracę rozum, może już nie będę umiała nic powiedzieć, ale dokąd będę mogła, za każdym razem przyjadę.
Dziękuję.
Ja was po prostu pokochałam i tyle.
A my Panią również. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.